Nasza osnowa jest gotowa. Kolejnym etapem jest przygotowanie wątku. Mam takie uproszczone czółenko, na które będę wątek nakładać. Zaczynamy tkać. Na początek zamiast wykorzystywać nasz wątek, wykorzystamy takie paski materiału na tak zwaną rozbiegówkę. Kiedy dojdziemy do takiej szerokości tkaniny, jaką będziemy chcieć uzyskać docelowo, wówczas zmienimy na wątek i będziemy kontynuować tkanie. Tkanie zostało już rozpoczęte. Jak widać, sporo problemu przysparza mi rozdzielanie nitek, ponieważ pracuję na wełnie 100%, która się bardzo mocno haczy. Czasami i nicielnica, i widło nie daje rady z tym, żeby dobrze rozdzielić poszczególne nici, dlatego się również wspomagam rękami. Również nie korzystam z widła z tego powodu, że tkamy krajkę, taki pas, w którym tak de facto nie powinno być widać wątku. W tradycyjnych tkaninach typu ze splotu płóciennego między nićmi osnowy widać pomiędzy nimi wątek. Jeżeli tkamy krajkę, wątek jest ukryty. Dlatego korzystając z widła i dociskając go do samego naszego końca pasa, nitki by mi się rozdzielały i niestety efekt krajki nie zostałby uzyskany.
Gdy mamy utkany już pewien pas materiału, oczywiście musimy nawinąć na wał przedni, po to, aby mieć znowu przestrzeń do kontynuowania tkania. Nasza praca jest już skończona. Ale każda tkaczka oczywiście nie lubi, jeżeli się jej za dużo materiału marnuje. Dlatego, tak jak pamiętacie, na początku nawijaliśmy naszą wełnę na ten metalowy pręt, który był przy wale z tyłu przytroczony. Żeby jak najmniej tego materiału nam odpadło, ten pręt przesunęłam bliżej nicielnic, zamontowałam tutaj na takich prowizorycznych sznurkach i dzięki temu ta strata, którą będziemy mieć, jest dość nieznaczna. Po zakończonej pracy rozcinamy wszystkie nici naszej osnowy, które były na metalowym pręcie, po to, aby móc je przeciągnąć przez nicielnicę oraz przeciągnąć przez widło. Teraz musimy nasz pas zakończyć. Zakończyć możemy na wiele sposobów. Ja akurat wybieram taki, gdzie po trzy nitki po prostu związujemy ze sobą. Obcinamy nici do takiej długości, jaką chcemy mieć, jakiej frędzle chcemy, aby miała nasza krajka. Rozwijamy z wału przedniego. I oczywiście taką samą pracę polegającą na wiązaniu nici i obcinaniu do właściwej długości musimy również wykonać z drugiej strony tkaniny.
Rozczesujemy nasze nitki, sprawdzamy, czy ich długość jest właściwa i oto nasza tkanina w pełnej okazałości.